Czekaj, bo ja nie wiem, czy dobrze wyglądam, czy co, czy, czy z czapką, czy bez czapki. Bez czapki. Witam serdecznie w kolejnym odcinku K C INK. Zapraszam was do oglądania i pamiętajcie, żeby zasubskrybować, zalajkować i zakomentować. Trzymajcie się. Siem. Dlatego na zajęcia.
Dobrze, że z domu wziąłem, wiesz, bo noszę drugi, drugi etat robię po prostu.
Ja o piętnastej trzydzieści mam znowu zajęcia, więc i tak wrócę.
Dzisiaj tam otwieram torbę, a tam wiesz, spakowane wszystko, kurwa, ten, maszynka, mówię, na chuj ją brałem w ogóle ze studia, nie?
Tutaj
Witam panie Wojtku.
Witam.
Witam chwilę prezesie.
A oglądałeś ten e, dokument na Netflixie o gościu, co kobiety do niego przychodziły w sprawie e, leczenia bezpłodności czy czegoś takiego i on je inseminował.
Tak, tak, i on kurwa swoim nasieniem, co za zwyrol najgorszy, ohydny, obleśny, fuj.
Oglądałeś, Wojtek?
Widziałem go, no.
Chuj miał dzieci, nie?
No, no.
Ale wiesz, najgorsze to było to, że oni później mieli jakieś problemy genetyczne, no bo oni, wiesz, okazało się, że ten jest rodzeństwem tego, coś tam tam jakieś w ogóle, wiesz. Bo to też stary, tak, tak, bo to w ogóle...
Myślisz? Że tam dochodziło jeszcze jakieś opcje kazirodcze?
Tak.
Nie.
No chyba tak. No coś tam było, sorry, że któryś z nich jest jakoś rodzeństwem i jakoś coś ten.
Nie. Za mocno.
Dalekie kuzynostwo.
Eee, no i przez to, że on był starym dziadem, to to nasienie już nie było takiej super jakości.
Damer się poprawił was.
No i wiesz, i on
Ej, kurwa.
nie?
Słuchaj, chcesz porobić, mogę, mogę ci porobić trochę zdjęć u mnie w pokoju.
Pojebane, chuj.
<laughs> Później ci zapłacę. Nie, musimy do, do mnie tak przyzywać, kurde.
Z Dwighta do tego.
Bo coś jest już ten backstage, nie?
Co?
Na backstage idziesz tam, nie? Rysować.
Mhm.
Bo coś jest. Sanktuarium.
Lepiej k***a bym nie powiedział, nie?
Znaczy też się zdziwiłem tym komplementem, nie powiem.
Pobłogosław mi.
Ciekawe, który to już e, tygrys na naszym YouTubie, co? No chyba tak dużego nie było. Ja to cztery. Dobra, stary, chodź przymierzymy. Zacznę od najmniejszego i będę pokazywał coraz większe. Stań przodem, tak żebyś się widział, nie? Ja uważam, że ten by był całkiem spoko.
No.
To jest ten najmniejszy. Wtedy bym ci zawinął ten ogon tu i tu na przykład. Całkiem myślę, że tak.
Dobra, no.
Na przykład. Później mam troszeczkę większy jeszcze. Coś takiego. Wtedy też ogon będzie mógł być trochę dłuższy, nie? Wtedy mogę go wyciągnąć trochę bardziej tutaj na przykład. Zejść z nim gdzieś tu. Ale tu będzie miał większą pętlę wtedy, nie?
No ten już jest drugi, nie?
No to już jest spora dziara. Dobra, i pokażę ci, bo mam jeszcze jednego większego. Ale to już jest największy.
No to już jest... Nie, ten jest za duży zdecydowanie.
Okej. Jeszcze raz dokładam tego pierwszego.
Dobra, no. A to ten pierwszy albo ten drugi? Jeszcze, jeszcze pokaż tego drugiego.
Pyk.
Chyba, no nie wiem, którego ty byś zapierdolił. Dawaj, jeszcze tamtego.
Większego.
Dobra, dawaj, lecimy tego większego.
Dobra.
Był zacięty finał, mówię ci, nie? U nas jest finał ogólnie taki, że tam masz osiem z kwalifikacji, osiem osób się dostaje, no i tam co serię pięciostrzałową odpada tam dwie osoby, nie? W ostatniej serii pięciostrzałowej jebałem siódemę, co jest bardzo złym strzałem, i ósemę. Już myślę sobie, a fajne, nie doszedłem do finału, spoko.
Nagle okazuje się, że koledzy starsi ode mnie też spieprzyli i strzelili mniej ode mnie i się dostałem jakimś cudem. I strzelałem przeciwko gościowi, który, który no już ma wieloletnie doświadczenie w tym, nie? W finale ogólnie bardzo łeb w łeb szliśmy, i, ale wygrałem na szczęście ostatnim strzałem.
Czyli który medal?
Kurde. Żebym to już ogól, ogólnie?
No.
O Jezu, nie liczę tego. W Polsce to. Fajnie zdobywać w Polsce medale, ale tu trzeba coś więcej. Możliwe, że pojadę na Mistrzostwa Europy w marcu, ale to muszę dobre mieć wyniki, więc trener dał mi teraz tydzień wolnego. Już wczoraj mówiłem Filonowi i Oli, że będę tutaj wpadał <laughs> częściej dzisiaj w tym tygodniu.
Przygotowałeś ten żart?
Jaki żart?
No na odcinek.
She. Ja na żadnym żarcie nie widziałem, halo.
Wojtek, nie, nie wysłałeś briefu przed odcinkiem?
<laughs> Oj.
Nie, otwier- nie otwierałeś maila?
Otwierałem i nic nie dostałem od ciebie. Wiesz ty co, Wojtek, teraz ja dostaję opierdol od prezesa.
Wiesz, trzymamy jakiś poziom tych odcinków. Widzowie czegoś oczekują. Też wprowadzamy nowe twarze, no i fajnie.
No, będę opowiadać żarty i będą się ludzie śmiać ze mnie, nie z żartów, bo ja nie umiem opowiadać żartów.
Nie, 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 razem z tobą po prostu. Czekajcie, bo się muszę skupić, bo coś się pierdolę z tym. Jeffrey Dahmer.
Ale ci powiem, że w chuj ci pasują.
Tak?
No w chuj.
Nie.
No tak, dla mnie tak.
Weźmiesz? Kurde, i trochę mnie oczy bolą od nich.
No, czyli musisz mieć okulary na plus, jak cię bolą ten, jak gorzej widziałeś w nich.
Okej.
Jeżeli masz jakąś w ogóle wadę.
Ale od razu profesjonalnie.
Nie wiem, czy mam wadę, ale czasami mnie oczy bolą.
A czasami mrużysz oczy albo coś nie, nie dowidujesz?
Ale ja zawsze myślę, że tak ma być, wiesz o co chodzi.
Co?
Ja zawsze myślę, że tak ma być. Nie, po prostu dywagacje były bardziej z powódek estetycznych. Czy jakbym miał okulary i tak bym sobie rysował, czy wyglądałbym, wiesz, bardziej pro na przykład. Co? Spoko z tym ogonem?
Jak najbardziej.
No to bardzo się cieszę. Super, fantastycznie.
I'ma get that check like I never did before. Then I'ma spend that check like I never did before. Right off in that vet like I never did before. Then I'ma leave it wet like I never did before. I do everything like it's the first time. Told you what it was, I know you heard now. I do everything like it's the first time. If you're not on my time, then you get curved now. Pocket full of faces in it blue, alright. Start the car and I drop out the roof. I'm sliding. Every
Dobrze, podoba mi się, robimy.
Mogę rezygnować z tej e, szklanki, jak nie chcesz.
Nie, nie musimy, robimy tak.
Ale myślę, że fajny element, nie będzie sam kościotrup, nie?
Dobrze. Przekonałeś mnie, no.
Kurde, nie musiałem długo się starać.
Kamerę tak na dłoni trzymać?
Może być kamera. Chcesz kamerę?
Nie, nie.
Spoko, nie?
Żadnej kamery, poproszę.
Dobra. Zresztą do ciebie bardziej pasują jednak drinki niż te kamery, więc...
Czemu?
Częściej ci widziałem pijanego niż z kamerą. Ale częściej to pijanego z kamerą w sumie.
O.
Dobra, idę przerysować.
A few moments later.
Okay. Stań zupełnie tyłem do mnie. Dobra, najpierw zobacz, czy to tak wygląda. Wygląda, zajebiście. Dobra, pani tak. Teraz się obróć przez ramię.
A, a co ty uważasz?
Może być taka większa. Ja bym robił środkowy.
No to tak robimy.
A stań jeszcze do mnie tyłem.
O kurde, o mocne.
Sobie się przypatrzymy. Bo on ci ładnie zamknie łokieć, wiesz?
Dobrze, to, to ty się znasz na tym, nie ja.
Podobno tak. No i tu ci zostaje miejsce na malutką dziarkę w środku.
Dobrze, tato.
O.
Chciałem pozdrowić mamę jeszcze przy okazji.
Nasza znajomość ewoluuje. Dobra, Piotrek. Kowy tego bym robił, ten uważam, że jest za duży, ale też by wszedł, ale ten będzie optymalny.
Okej. Dobrze.
Perfekt, potrzebuję takich klientów.
Nie, to ja bardziej, ja bardziej jestem zafiksowany na temat broni, nie? Więc no.
Co, strzelasz?
No.
Ile masz lat?
dwadzieścia jeden.
O kurwa, nie wyglądasz, dałbym ci pięć.
<laughs> Ale pięć czy dwadzieścia pięć, to jest różnica. Jeszcze ogoliłem, więc pistoletów głównie.
Z czego strzelasz? Tylko z ucha nie strzelaj na komendzie, nie?
Nie no, dobre wariaty tylko z dziurni.
I co tam, dziewięć milimetrów?
Ta dziewiątka, wszystko, dwa dwa, centralki dwa dwa trzy, pięć pięć sześć. Co mi wpadnie w ręce, to strzelam.
Wszystko, co w Call of Duty jest dostępne.
A najlepsze są te, które nie są dostępne w Call of Duty.
Ile płacisz za jeden nabój?
Magnum? E, jak pięć pięć sześć, dwa sześćdziesiąt, mniej więcej dwa i pół teraz na rynku ogólnie tyle stoi.
pięć pięć sześć. Czyli kaliber na pół dzielą, tak?
I żeby to tak działało.
Zazdro, ja jestem tylko pozerem z tatuażami. Strzelam tylko z kulek paintballowych, nie strzelam z ucha, żeby nie było, nie?
No, ja tylko z broni i to palnej.
Tylko ostre kadry.
Tylko ostre kadry robię.
Teraz zrobię pozwolenie na broń, więc no.
Pozdro, do policji będziesz musiał się zgłosić.
Ja już wszystko mam.
Już się dawno zgłosiłeś?
Tak. Okej, za dziesięć minut wchodzą. Sorry panowie, jakoś, jakoś trzeba sobie załatwiać rzeczy, nie? Nie no. No moich kumpli co najwyżej bym mógł tam. Oczywiście żartuję. Po, po...
Ponagrywaj jeszcze chwilę, to sprzeda kogoś, kurwa.
Poz, pozdrawiam moich kumpli.
No, jesteście na komendzie już jak co. Sprzedanie.
O, tego nie zauważyłem z hitu. Zajebista.
Tak, no, jesteś pierwszą osobą, która skumała, z czego jest ten tatuaż.
No, <laughs> serio?
Tak, no. A tu mam Jay Starka, gościa, który zrobił e, F G C dziewięć, czyli giwerę, którą każdy może sobie wydrukować w chacie.
Jezus, świetny film. No. Ta, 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 tak, wiem, wiem, wiem. Wydrukować. A wiesz, że on w, mar no, w marcu jakoś
Nie żyje. Po, tak, po najeździe policji umarł na zawał serca ponad dwóch dniach.
umarł. Gościu był jednym z największych dystrybutorów dr broni drukowanej i ogólnie autorów broni drukowanej w internecie, więc no.
Wysyłam ci jakieś pliki, mogłeś sobie według tego na przykład...
Możesz sobie do teraz. My, ludzie, co w Myanmarze się biją z juntą wojskową, e, ściągają te giwery i dzięki temu mają dostęp do broni.
Tylko amunicję trzeba zdobyć.
Tak, no ale też można ją samemu przygotować. dziewięć milimetrów. To broń się nazywa F G C dziewięć Fuck Gun Control nine millimeter.
Słuchaj, linkami operujmy. <laughs> Wyślij ten link, gdzie trzeba przelać.
Nic, za darmo wszystko jest.
Nic, właśnie to jest najlepsze.
Naprawdę?
Tak, możesz, jak masz drukarkę trzy D i proste jakieś narzędzia, to możesz sobie samemu przygotować broń po prostu, gotową do akcji.
Piotrek, zrobimy to razem? Jak ktoś ma drukarkę trzy D, to zapraszam do komentarzy.
Ale musiałbyś zobaczyć ten film po prostu na Popular Froncie. Plastic Defense się naz- nazywa, jest to historia tego gościa.
Muszę obejrzeć to, no.
A to dopiero trzeci tatuaż. Trzeci?
Nie, no co ty, ja już cztery zrobiłem. W życiu.
Nie, mówię o mnie.
Aha.
Raz, dwa, trzy, to czwarty będzie teraz.
Dałem z siebie całe trzydzieści procent.
Fajnym też jest tekstem.
Pozdrawiam fanów Walaszka.
Fajnym tekstem jest też, e, kończysz dziarę i mówisz do klienta: no słuchaj, ja swoje pięćdziesiąt procent zrobiłem, teraz ty pięćdziesiąt procent musisz włożyć od siebie, musisz zadbać o tą dziarę. To Noise kiedyś mi przewijał to. Kurwa, mistrzostwo świata generalnie.
Ale co ci, co ci się nie podoba, że co?
Mi?
No, mówisz, że chciałbyś przesunąć?
Nie, ja tak rozkminiałem, czy po prostu tych nóg nie dać troszeczkę bardziej tutaj, że jak spuścisz rękę, to on będzie bardziej w linii pionowej. W tej chwili stań tak zupełnie tyłem do mnie, to ci zrobię fotkę taką i zobaczysz, o czym mówię. To jest pierdoła, przesunięcie dosłownie o kurwa pół centymetra dołu, ale myślę, że może być to warte. Zobacz, ja to widzę tak z swojej perspektywy, nie? I tu mi się wszystko podoba, jakby wszystko się zgadza, tylko ta ręka trochę ucieka.
No, ja, to ja chcę, żebyś ty był zadowolony.
Jakbym go przesunął tak,
Ja będę zadowolony, jeśli ty będziesz zadowolony.
jakbym go przesunął minimalnie tak, to ta ręka weszłaby trochę bardziej w łokieć.
Mhm. Ale chodzi, chcesz zmienić cały rysunek.
Ułożenie tylko. Jeszcze raz odbić kalkę.
Okej. No to ty jesteś szefem, nie?
Kurde, jak będzie chujowo, to wrócimy, nie?
Prezesie.
Do tego ułożenia, ale wydaje mi się, że jest...
Jak, jakiś po zrobionym można poprawić też, nie?
Oczywiście, że tak.
Nowy zrobić.
Black work. Byle dużo czarnego miało, dobra?
Co mam robić?
Wstać sobie.
Kozacko.
Oddychać.
Sztos.
Myśleć o przyjemnych rzeczach. Nie tak przyjemnych. Jakby usiądziesz na kolano, to zrobi się dziwnie, słuchaj.
Nie będzie żadnych udziwnień.
Normalnie, nie?
Normalnie, byczku.
Tu masz, no od razu przy tym.
Od Luka, no. Był to darmowy tatuaż. Pozdrawiam serdecznie.
Jak na darmowy wyszedł fajny.
Za darmo to uczciwa cena. Luźno, tak?
Ja wiem, że ty nie możesz zbyt luźno, bo ty jesteś cały czas na delikatnej pompie, ale chociaż delikatnie, nie?
No jest... Na pince, zawsze pompa, wiesz, chodzi.
Tak.
Kreatyna, cztery tabletki.
I owsianka co rano.
Nie, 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 za dużo węgli.
Ach.
Białko rano, później pierwszy posiłek koło szesnastej.
A cały czas robić na tym e, poście?
No, mniej więcej, no. Tu odkładam jedzenie na później.
Zapytałbym jak efekty, ale widzę przecież.
Dzięki. Słuchaj, no dwa lata temu miałbyś mnie zdecydowanie więcej do tatuowania.
Widziałem zdjęcia, no.
Ale ciebie nie przebiję.
No tak kurwa, że rzadko kto ma szansę.
Ile, ile kilo zgubiłeś?
trzydzieści pięć.
To nie, ale trzydzieści.
No i tak kurwa właśnie między trzydzieści a trzydzieści pięć. Ciężko mi wskazać jedno.
Ale lepiej się żyje, zdecydowanie.
No kurwa, ile łatwiej, nie?
No.
Była ta metamorfoza?
Trzy lata temu. I trwała z rok. Kurwa, bo to była młodość, piękność, zajebistość.
A co, że teraz nie ma?
Teraz też jest, ale teraz kurwa wszystko jest pod kontrolą, a wtedy nie było.
Wszystko pod kontrolą. Władza opętana.
Kurwa, jak Paluch nam przyjdzie i będzie chciał jakieś tantiemy od tego, że w filmie recytujesz jego te teksty.
Słuchaj, byłem w teatrze kiedyś na jednej sztuce i wszyscy aktorzy skandowali to ze sceny, więc...
Co ty gadasz?
Tak, no, w jednej sztuce tak było.
Propos sztuki, to ja mogę powiedzieć piękne powiedzenie.
Jak powiesz, że coś zamawiasz z Darknetu, to wypipamy to.
<laughs> Nie, nie. Nie, no przestań. Mój tata, mój, mój tata...
Nie zabrzmiało to szczerze.
Mój tato zamawia.
Nie, nie. Mój, mój tata kiedyś, no ogólnie ma to takie powiedzenie, nie? Sztuka jest piękna.
No.
Jak znasz się na sztuce, to możesz zostać artystą. A że mój tata pracował w warsztacie, to wszystko robił na sztukę. Taki morał z tej historii.
Ty k***a się nie, nie, nie zrozumiałem.
Teraz powoli.
Sztuka jest piękna. Jak znasz się na
Znaczy zrozumiałem wszystkie słowa, tylko znaczenia nie skumałem.
No, mój, a mój, mój tata pracował w warsztacie samochodowym i wszystko robił na sztukę.
Tak, no.
Nie wiesz, co znaczy robić na sztukę?
Tak na...
No odpierdol.
Żeby było, żeby było.
Aha, okej.
No.
No ja nie wiem, co znaczy. No dobrze, więcej tatuaży to lepsze życie.
Nie ma szans.
<laughs> Wiem. Cześć, nalewkę K C I N G pa.
Też tam karteczkę.
Logotyp. Własne piwo.
A tu cię zdziwię, wiesz, że kiedyś mieliśmy własne piwo? Dogadałem się z takim browarem, tworzyli takie kraftowe piwa. Kupiłem od nich tam jakąś ilość tych butelek takich bez etykiety. Najebaliśmy na to nasze etykiety i na konwencie rozdawaliśmy za darmochę jako zamiast wlepek i tak dalej. Na początku to było wzięcie na te piwa i tak dalej. No więc na drugi dzień już tak kurwa ostrożnie je rozkładaliśmy, ale wiara później stary podchodziła i kurwa cyk torebeczka.
Dobra.
Trzy sztuki kurwa do chaty.
Nie gadaj. Takie rzeczy tylko w Polsce. Dlatego po, u nas na przykład na uczelni jak rozdawali Red Bulle, to otwierali je po prostu od razu i tyle.
Wiecie, o co chodzi? Za darmo to uczciwa cena.
With my test like a sleeve, this been regular to me. I'ma get that check like I never did before. Then I'ma spend that check like I never did before. Right off in that vet like I never did before. Then I'ma leave it wet like I never did before. I do everything like it's the first time. Told you what it was, I know you heard now. I do everything like it's the first time. If you're not on my time, then you get curved now.
Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Zapraszam Was w kolejny piątek o piętnastej. W opisie filmu macie linki do naszych Instagramów. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał. No i co, do zobaczenia. Siema.